Dzień dobry.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na jubileuszu dziesięciolecia działalności Zespołu Pieśni i Tańca Małe Hajduki. Zespół powstał w dwa tysiące pierwszym roku, wyodrębniając się z zespołu dorosłego. Wcześniej już z tego zespołu wyodrębniła się grupa młodzieżowo-dziecięca.
Przez dziesięć lat zespół odwiedził wiele polskich, a także zagranicznych miast, dając publiczności możliwość zobaczenia ciekawego i bogatego folkloru z regionu krakowskiego, żywieckiego, a także Kurpi Zielonych.
W skład grupy wchodzą dzieci i młodzież w wieku od siedmiu do szesnastu lat.
Proszę Państwa, Małe Hajduki i y, suita krakowska w ich wykonaniu. Także jeszcze raz brawa. Małe Hajduki.
Proszę Państwa, prezentowały się przed nami Małe Hajduki, mini Hajduki, a teraz pora na Hajduki. Przed Państwem zespół pieśni i tańca Hajduki w tańcach narodowych.
Poloneza i Mazura. Proszę Państwa, w dwa tysiące dziewiątym roku zespół Małe Hajduki gościł w Bośni i Hercegowinie. Złożyło się tak, że tym razem zespół z tamtego kraju zawitał do nas. Zespół Żiwinice liczy sobie sto pięćdziesięciu członków w trzech grupach wiekowych. Prezentuje folklor nie tylko z Bośni i Hercegowiny, ale także z Chorwacji i Serbii. Za chwilę przed Państwem ten zespół w suicie Szopskie Igre.
I bardzo, bardzo serdecznie dziękuję rodzicom. Gdyby nie dobra wola i chęć rodziców, nie byłoby dzieci w zespołach. To państwo je tutaj przyprowadzacie, organizujecie swój dzień tak, organizujecie swój czas tak, aby dzieci mogły u nas tańczyć i śpiewać. Bardzo pięknie dziękuję wszystkim, którzy na pracę tego zespołu, na jubileusz, na efekty się składają. Bardzo, bardzo jeszcze raz ogromne dzięki. I wszystkiego dobrego i przede wszystkim dzieciom życzę udanych wakacji.